No siemano, hej, cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja, wasza ulubiona ciotka w tym jakże zimny dzionek. Ale czy nam to w czymś przeszkadza? Absolutnie nie. Ciotce w niczym to nie przeszkadza, nawet jak chmury są nie takie. Deszcz zaraz spadnie. Oby burzy nie było. Oby burzy nie było. No i co? Ja mam nadzieję, że u was jest wszystko w porządeczku, że się uśmiechacie, odpoczywacie. A jeżeli nie macie pozytywnej energii, to ciotka, uwierzcie mi, w dzisiejszym filmie na pewno wam dostarczy trochę tej energii. Co dzisiaj będziemy robić? Pewnie coś fajnego. Ciotka zawsze coś wymyśli, więc oglądajcie. A i co ja chcę powiedzieć? Dużo osób ciotkę ogląda, ale nie subskrybuje. Dlaczego? Dlaczego nie subskrybujesz ciotki? Oglądasz, a nie subskrybujesz? A, jakiś ciapek. Wolę znać, czy wy chcecie ciotkę oglądać, czy wy nie chcecie, czy wy lubicie ciotkę oglądać. Bo ja nie wiem, czy mam to nagrywać, czy nie nagrywać. Widzę, że was trochę jest, ale po prostu mi się, ja się zastanawiam, więc napisz w komentarzu: ciotka, fajne filmy, dawaj więcej. Albo ciotka, weź już skończ z filmami. Więc ja będę miała jasność, no, czy nagrywać, czy nie nagrywać. Zimno. Wszystkiego dobrego dla was! Jedliście kiedyś skrzydełka w Maggi? Musicie napakować cały gar skrzydełek, zalać to w Maggi i potem odstawić do lodówki na całą noc. Rano wyciągamy i obtaczamy to w mące. Słuchajcie, jak moja mama powiedziała, że jak to się nazywa? Mamo, jak ty powiedziałaś?
K C.
Że to się nazywa K C. Nie K F C, tylko K C. Słuchajcie, tutaj mamy te skrzydełka, tu jest mąka, trzeba tak pu, pu, pu. <laughs> Wiecie, o co chodzi? A później na głęboki olej i smażymy i zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądać. I najlepiej jeść to z sosem jakim czosnkowym. Tak, Bibi wygra?
Obtaczamy.
Bibi i Rafi, dawać, wariaty! Ale walka zacięta. Ej, patrzcie, tak wyglądają K F C. Nie, K C? K C tak się prezentują po upieczeniu. I teraz z sosem totkowym. Arciś będzie oceniał. Arciś, ocenisz?
Jak najbardziej. To jeszcze nie nagrywaj.
Nagrywam. <laughs> Arciś, będziesz K F C.
Palce lizać. Kurwa, gorące.
Słuchajcie, wczoraj robiłyśmy z siostrą tort dla Matiego, bo ma urodziny. Jak na pierwszy raz całkiem zacnie nam wyszedł. Wy to ocenić. I słuchajcie, od jednego do dziesięciu oceniacie yy, wygląd tortu, a smak, no to ja ocenię, no żeby Matiemu nie było przykro, to zjem ten kawalątek, ale żeby mi też nie było przykro, nie zjem go za dużo, bo później będę cierpiał mojego brzucha. I patrzcie, tak się brzuch mój prezentuje teraz aktualnie. Proszę, ocenka. Żeby mi bebek zaraz nie wywaliło, no to zjem kawalątek i ocenimy w smaku, a wy oceniajcie, jak wygląda. Arciś degustuje y, kurczaki, nie kurczaki, co to są? Skrzydełka z sosem totkowym. Zrobić recenzję.
Powiem szczerze,
No.
Nie wiem, kto to robił, ale jest pyszne i jeszcze giętkie. To się rusza.
<laughs> To, to jest Tysia.
The best. No.
Siemano Polano! Cześć! A tu siostra robi domową pizzę. Patrz, jakie sztosy. Mój piękny, patrzcie, jak ten tort cudnie wygląda. Ja już tak... Patrzcie, patrz to. Zobaczcie, jakie to jest cudo. Czy wy to widzicie? Jaki wielki tort. Wow, patrzcie, jak tu wyszło. Ale sztosy. No ja nie będę tego szamać, ale... Słuchajcie, tu jest siemano kolano, ja tu prezentuję godnie siemano kolano, a tutaj szwagier y, <laughs> Arcisiowi maluje, bo Arciś zapomniał koszulki.
Ja tym zrobię wzór tutaj.
Za, za godzinę będzie aukcja.
Y, Arci... Arciś zapomniał koszulki siemano kolano i Radosław odwzorowuje.
Mati, przyniesiesz marker?
<laughs>
Może być czarny.
Wiktoria jeszcze. Pięknie się prezentuje w siemano kolano.
Tylko ty, Jacek, Jacek ma kontuzję kolana, nie rysuj tam żadnych śrub tam w kolanie.
Radek, dobrze ci idzie. Jakie skupienie, Radosław, jakie skupienie na twarzy.
Czy już, czy już mogę powietrze wypuścić?
Outficik. Myślę, że nie jest odpowiedni na dzisiejszą pogodę, więc chyba musimy się przebrać. Ciotka i dżinsy.
No, kupiłem. Kolano, ja właśnie telefon służbowy. A się stopni.
Ten różowy jest przepyszny. Jak wam smakuje ciasto?
Wczoraj? Zimno jak kurde.
Rozpływa się.
Węgorz bierze, czy nie?
Sztos.
Bierze węgorz?
No ten jeden łapie, bo on to
Idziemy na Disco Jumbo. Arciś, czy jesteś gotowy?
Jest! Gotowy jeszcze browarek i...
No we! Patrzcie, jaki mam zacny poczęstunek na imprezie. Boróweczki. Jedni mają kiełbaski, inni mają, już nie powiem, co tam mają. A ja nie mam już dostawy. Chipsiki, a ciotka boróweczki. No, a nie, to nie zamykam. Czy co były na promce? Trzy ziko, trzy ziko. Aż mi po prostu grzech było nie kupić. Trzy ziko. Ej, słyszycie tą wiksę?
Idziemy dens, densy dzikie pląsy robić.
Wszyscy razem! Zaufaj mi, ja chcę spełnić twoje sny. Wręczę cię, gdzie się schodzą drogi dwie. W pamięci ciągle
Teraz szansę tobie dam.
Naprawdę kochasz mnie, ja potrzebuję cię.
Arciś! Eee!
Zaufaj
<laughs> Ja chcę spełnić twoje sny. Arciś, co tam masz?
Naprawdę kochasz
Haribo żelki.
Ząbko mi jagód.
Lewa w górę, wszystkie dłonie klasy. To ona zapytała.
Ja!
Jesteś właśnie w górę, w górę.
A u mnie ona, ona u mnie jest. Arciś!
A we mnie smutek szaleje. Jej serce ciągle stara się pocieszyć mnie.
Jest u mnie ona, ona u mnie jest. A ty
Raz, dwa, o, o. Troszeczkę.
Byłaś tu chyba wcześniej. Dotknęłam paluszkiem i się wszystko zawaliło. Właśnie. Nie widać. Ciotka tak się bawi. Wszyscy się bawią, a ja na boku.
Jej każdy dotyk smak to wszystko.
E.
Że tutaj za sceną troszkę na was czekałem, ale widzę, że było warto. Bardzo wam dziękuję za tą wytrwałość. Dziękuję wam za to, że jesteście tutaj z nami w tym pięknym miejscu. Ale jedziemy, rozpędzamy się dzisiaj, dobra? Szkonie w górę! No i pięknie, i było głośno. I to mi się musi być jeszcze wysoko, dobra? Wszystkie... I uwaga! Raz, dwa i...
Darkness, you can be. You are nothing. Looking for answers. I feel
Najlepsze tutaj jest piekarnia. Tak pachnie. Soczewki mi się kleją. Idziemy do domu. Nie, Arciś? Arciś, jak się czujesz?
Ja powiem szczerze, że jestem zdruzgotany.
<laughs> Zdruzgotany czym?
Potańczyłem, ale towarzystwo trochę takie nie bardzo chętne do tańca.
Ty czujesz te pączki z piekarni? Bo to jest piekarnia.
Czuję te pączki, ale też czuję alkohol gdzieś. Gdzieś tu blisko żabka jest.
<laughs> To nie ode mnie.
<laughs> Brian, to nie ode mnie, nie, to, to jest debeściak.
Tam jest piekarnia, ale pachnie.